Ja, kiedy byłem mały, kiedy byłem mały, to marzyłem tylko o jednym. Kiedy byłem mały, kiedy byłem mały, to marzyłem tylko o jednym. Po pierwsze, chciałem mieć swój własny kanał. Chciałbym mieć, chciałem mieć swój własny kanał. Kiedy byłem duży, kiedy byłem duży, to zrobiłem drugi kanał. Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara i witam was w kolejnym odcinku na moim drugim kanale. Dzisiaj opowiem wam, co robiłem dzisiaj przez cały dzień. Po pierwsze, dzisiaj byłem na spacerku. E, tak jak wczoraj byłem na spacerku, dzisiaj też byłem na spacerku. E, dzisiaj byłem w Pepco. Pokażę wam najpierw, co kupiłem w Pepco. Ok, to jest moja siatka. Zobaczymy, co takiego kupiłem. Pierwszą rzecz, którą wam pokażę, to będą o, o takie fajne spodnie. Takie fajne spodenki. Naprawdę bardzo fajne, czarne, wygodne. Potem się w to przebiorę. One kosztowały, nie wiem, z... Już wam mówię. dwadzieścia złotych, tak. Te czarne spodenki kosztowały dwadzieścia złotych. Podobają mi się strasznie. Potem wam e, pokażę, jak ja w nich wyglądam. Ok, następna rzecz. To jest, o, taka fajna, ładna bluza niebieska. O, o tak. O taka. Zaraz się widzimy, kochani. Okej, jestem już, kochani. E, tak jak widzieliście. Taka fajna bluza. I ona kosztuje z P L N dwadzieścia złotych. Tak, tak jak e, te spodnie czarne też kosztowały dwadzieścia złotych, więc naprawdę fajne. Potem dalej mamy, kochani, o, taka fajna bluzeczka. O, taka. O, taka. I ona kosztuje z dziesięć złotych. Tak, dziesięć złotych ona kosztuje, więc spoczko.
Spacerowałem sobie jakby coś po Warszawie, więc okej. Tam jeszcze mamy... O. Osta- I ostatnia rzecz, co kupiłem na tych dzisiejszych zakupkach, to są o takie dwie bluzeczki do spania. Eee, już wam pokazuję. Muszę... Widzicie, muszę to derwać. Okej. O, i takie dwie fajne bluzeczki. Tylko muszę... O. Takie fajne. Jedna taka bluzeczka, taka fajna. Mm, taka do spania, krótka. I jeszcze druga taka fajna bluzeczka do spania. E, one są takie same. Już wam to pokazuję. O, tak, taka fajna bluzeczka. I ona kosztowała już osiem złotych. E, to dwie koszuleczki kosztowały z osiem złotych. Tak, naprawdę ja jestem zadowolony z tych zakupów. Zaraz zobaczycie, jak ja w nich wyglądam w tych zakupach. No oczywiście piżamki nie będę zakładać, ale zobaczycie teraz, jak ja będę wyglądać w tych e, ubraniach, które teraz założę. Kochani, ja już się przebrałem. Na razie mam krótki rękawek i spodnie. Już wam pokazuję, jak wyglądają na mnie. O tak wyglądają na mnie te spodnie. Naprawdę są fajne. Mhm. Zaprezentuje się wam z tyłu. Hmm. A teraz do zobaczenia, jak założę jeszcze bluzę. Okej, kochani, tak wyglądam z bluzą. O, tak wyglądam. Okej, do zobaczenia, kochani. Dzisiaj, no, e, potem pojechałem metrem z powrotem tutaj, do mojego domku. Wreszcie jestem i czekali na mnie rodzice. Mi pozwoli. No nie sam, bo tak, byłem z dziadkami po prostu, tak, byłem z dziadkami. I z moją ukochaną siostrą. Więc to tyle to, co, e, to, co robiłem dzisiaj przez cały dzień. Okej, kochani, jeżeli wam się podoba taki odcinek, to zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie moje oba kanały. Oczywiście link do pierwszego kanału macie w opisie tam na dole. No i co? Do zobaczenia!